dziewiętnaście lat po upadku zakonu Jedi, większość mieszkańców galaktyki uważała, że Jedi to zwykły mit. Nie byli to wcale zapomniani wojownicy z zamierzchłych czasów, ale legendy, przekazywane w formie opowieści z drugiej ręki i ledwo zapamiętanych plotek. Nasuwa się więc pytanie, w jaki sposób grupa, która kształtowała historię galaktyki przez tysiące lat, tak łatwo została zapomniana przez mieszkańców galaktyki? W jaki sposób Jedi stali się legendą w tak krótkim czasie? Na to pytanie postaramy sobie odpowiedzieć w tym materiale. Jedi stanowili około dziesięć tysięcy osób, a więc stosunkowo niewielka grupa w galaktyce zamieszkiwanej przez setki tryliony istot. Większość mieszkańców nie miała okazji w swoim życiu spotkać ani zobaczyć Jedi. Byli oni co prawda powszechnie znani, a nawet nomen omen legendarni, ale większość ludzi nie miała z nimi zwyczajnie styczności. Mogli słyszeć o bohaterach takich jak Anakin Skywalker, który był dość często ukazywany w holonecie, ale to nie oznaczało, że zdawali sobie sprawę z tego, czym tak naprawdę byli Jedi i jaki był ich cel. Zazwyczaj w dyskusjach o tym, czy Jedi byli prawdziwi, nie chodziło o to, czy naprawdę istnieli, ale o to, czy ich moce były prawdziwe. Wielu uważało, że moc była tylko zabobonem, a to, co robili Jedi, można było wyjaśnić na inne sposoby. Dodatkowo moc jest czymś subtelnym. W przeciwieństwie do blasterów czy statków, nie jest to coś, co można zobaczyć na własne oczy, no chyba że było się szkolonym w jej rozpoznawaniu. A bez Jedi, którzy mogliby ją zademonstrować, moc stała się bardziej mitem niż czymś prawdziwym.
Hokey religions and ancient weapons are no match for a good blaster at your side, kid.
Dla kogoś takiego jak Han Solo, przemytnika, który spędził całe życie na frachtowcach, w kantynach i obracając się w przestępczym półświatku, koncepcja niewidzialnej energii, która łączyła wszystko w galaktyce, to był absurd. W jego świecie nikt jej nie używał, a nawet jeżeli się to komuś przydarzyło, prawdopodobnie został uznany za szaleńca albo osobę przesądną. Jedi nigdy nie byli popularni. Nie były to osoby publiczne, w taki sposób jak na przykład politycy. Żyli według własnego kodeksu, który zabraniał im przywiązywania się, kierowania się własnymi ambicjami czy dążenia do sławy. Działali bez rozgłosu, pozostając na drugim planie, rozstrzygając spory, badając zagrożenia lub pośrednicząc w konfliktach. Nawet w szczytowym okresie swojej aktywności byli mało widoczni, stacjonując jako dyplomaci lub prowadząc śledztwa w odległych systemach, reagując na kryzysy lub trenując w odosobnieniu w świątyni na Coruscant. Ich obecność była bardziej odczuwalna w osiągalnych rezultatach niż w wizerunku.
Jedi nie chodzili po ulicach i nie demonstrowali i nie udowadniali istnienie mocy. Większość tego, co robili, miało miejsce w odosobnionych miejscach, świątyniach lub sferach wojennych. Dla przeciętnego obywatela Jedi byli raczej tajemniczym ugrupowaniem niż legendarnymi wojownikami. W momencie powstania Imperium Galaktycznego ta tajemnica działała na korzyść Palpatina. Nie musiał nawet udowadniać, że Jedi byli źli. Musiał tylko sprawić, aby ludzie zaczęli wątpić w ich nadzwyczajność. Być może byli tylko elitarnymi wojownikami, którzy czuli się zbyt pewni siebie. Być może ich moc to tylko sztuczki, albo nawet propaganda. Ta dwuznaczność pozwoliła Imperium pogrzebać Jedi, bez kreowania ich na męczenników. Imperium nie polegało tylko na propagandzie, wykorzystywało strach. Po rozkazie sześćdziesiąt sześć sytuacja tylko się pogorszyła. Imperator Palpatine i całe Imperium zadbali o to, aby Jedi nie tylko zostali wymazani z historii, ale też aktywnie ich oczerniano. Zostali okrzyknięci zdrajcami i wrogami stanu. Każda przychylna wzmianka o Jedi wiązała się z ryzykiem. Wypowiadanie się na ich korzyść groziło więzieniem lub jeszcze gorzej. Większość tych, którzy znali Jedi osobiście, albo nie żyła, albo była zbyt przerażona, aby się wypowiadać. Nawet ci, którzy kiedyś wierzyli w działania Jedi, milczeli, obawiając się, że jakakolwiek wzmianka o nich może przyciągnąć uwagę Imperium. Holonet kontrolowany przez Imperium odegrał w tej kwestii kluczową rolę. I nie chodziło tylko o filtrowanie informacji, ale o ich aktywne zastępowanie. Wiadomości, edukacja i rozrywka promowały jedną narrację. Jedi byli niebezpiecznymi, żądnymi władzy zdrajcami, którzy próbowali obalić legalny rząd. Nie dopuszczali do głosu nikogo innego, a ta wersja historii stała się prawdą dla bilionów osób. Zwłaszcza na zewnętrznych rubieżach, gdzie żyło się na marginesie galaktycznego społeczeństwa, Jedi zawsze byli bardziej plotką niż rzeczywistością. Większość tamtejszych planet wiedziała niewiele o zaangażowaniu Republiki, nie mówiąc już o Jedi. Kiedy więc pojawiło się Imperium i przedstawiło ich jako wrogów z przeszłości, opór wobec tego poglądu był znikomy. Jedi stali się więc tylko kolejną historią ze światów jądra, czymś odległym i abstrakcyjnym. Różne środowiska zapamiętały Jedi na różny sposób. Niektórzy postrzegali ich jako szlachetnych obrońców pokoju, inni zaś pamiętali ich głównie jako mącicieli lub oprawców. Dla większości jednak byli tylko nazwą, czymś z kart historii, pozbawionym znaczenia. Jedi uważali się za strażników moralności, obrońców równowagi i niewinnych, ale w tak olbrzymiej galaktyce wizerunek ten opierał się bardziej na renomie niż bezpośrednim doświadczeniu. A renoma często bywa krucha. Jeśli opiera się na historiach, które są dziedzictwem, historie te mogą zostać zamienione. Imperium doskonale o tym wiedziało. Nie musieli wcale wymazywać wszystkich śladów Jedi. Wystarczyło, że wzbudzili wystarczająco dużo wątpliwości, Zasiali wystarczająco dużo strachu i kontrolowali narrację. Z czasem Jedi zamienili się ze strażników pokoju w zagrożenie. Od bohaterów do mitu. Tak więc, chociaż Jedi mogli żyć zgodnie ze swoim kodeksem, dla większości ludzi byli tylko plotką z innej ery, nazwą szeptaną w kantynach, zatartym wpisem w archiwach starych danych, łatwym do zwątpienia, odrzucenia i zapomnienia. Dlatego też, gdy Luke Skywalker podejmuje wyzwanie i przyjmuje rolę Jedi, jest to coś więcej niż tylko odrodzenie dawnego zakonu. To powrót czegoś, o czym galaktyka prawie zapomniała. Potwierdzenie, że legendy były prawdziwe, że stare historie nie były tylko mitami albo propagandą. Luke Skywalker przypomniał wszystkim, że Jedi nie byli tylko bajką, byli prawdziwi i nigdy nie przestali istnieć. A co wy o tym sądzicie? Czy jest to dla was wystarczające wyjaśnienie? Dajcie znać w komentarzach. Jak zawsze zachęcam do subskrybowania kanału Moraband po więcej treści z uniwersum Star Wars. Do usłyszenia i niech moc będzie z wami.